Hej, juczka kochani, z tej strony Cookie Julia, a dzisiaj, słuchajcie, będzie wielki opening boxów. Tak, widzowie, a za te wszystkie boksy, które otworzymy, odblokujemy sobie małpkę. Tak, widzowie, małpka jest za 40 boksów, więc mam nadzieję, że gdzieś tyle kupimy. Najpierw pierwszego boksa i widzowie, ja bym chciała <laughs> go tutaj otworzyć. Ja tego boksa, widzowie, wam wystarczam i raz, i dwa, i trzy! O kurczę, widzowie, ale się stresuję. Okej, mamy to. Nice. Mamy to. Ja co bym chciała? To bym chciała. Dobra. Proszę, niech to będzie, niech to będzie małpa, niech to będzie małpa, proszę. Magia małpy, magia małpy. Aha. Fajnie. Great, great idea. Kolejne. Nagrywasz? Tak. Kolejne i... Rare! No chyba żarty. Mogę komuś dać. Tak, jeju, nie krąż przy mnie. Bo to tak stresuje trochę. Dobra. Posuń się. Okej, widzowie. Dopiero minuta filmu. To fajnie, no. Dobra. Aha. Okej. Spoko. Dobra, widzowie. To tak. Okej, widzowie. Otwieramy kolejnego boksa i... Mamy... Nieźle, rare. A wiecie, co już możemy zrobić? Chodźcie tu. Rock and body, come on, come on, rock and body. Dzięki, dzięki, dzięki. Dzięki, mamy strażaka, mamy strażaka sama, kurna. Mamy strażaka sama, proszę bardzo, widzowie, proszę bardzo, jaki piękny. Jaki piękny, widzowie, tak się prezentuje. Fajnie mamy już. Bardzo mnie to cieszy. Kolejnego. I jeszcze sobie dokupimy później gibona, jak coś będziemy mieli. Okej, na razie nic nie mamy. Dobra. Kolejnego, jeju, jak się stresuję, że nie wiem. <laughs> Jak nigdy. Dobra, jeszcze sprawdźmy. Tak sprawdźmy, bo mamy już 1800. Sprawdźmy, czy mamy maski. Nie mamy masek. No tak, przecież to legenda. Co można? Mamy jedną kość. Dobra, tego już mamy. Tego to nie będziemy. Mamy jednego. Dobra, chcę mieć policjanta. Bardzo. Nie wiem, czy wy też chcecie mieć. Piszcie. Dobra. Proszę, niech to będzie fajne. Proszę.
A, drugie mam ultra rare. Dobra, już prawie William. Już prawie William. Pozdrowisz na filmie. Pozdrawiam serdecznie szczęściarę. Dobra. Raz, dwa, trzy. Ja nie patrzę. Albo może? Lol. Co lol? Nic nie było śmiesznego jeszcze. Dobra. Tyk, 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 tyk. Proszę, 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 proszę. Oh my gosh, co to są za skrzydła? Ja ich jeszcze nie miałam. Mi się jeszcze one nie dropnęły. Dobra. Proszę. Okej. Dobra. Okej, a co to są te koła? Możecie pisać mi w komentarzu, czy za nie też się coś dostaje? Dobra, ostatni box i sobie zbieramy i oczywiście kolejnego kupujemy. Już nawet nie liczę, ile tych boksów otwarliśmy. Dobra, 24 na 40 to dosyć duży wynik. Nie wiem jak wy. Ale widzowie, widzimy się, jak już ta małpka będzie w formie, <laughs> że tak powiem. Ale słodziak, co nie? Dobra, widzowie, mi się mega ona podoba oficjalnie. No widzowie, mamy dwie kości. Jak będziemy mieli jeszcze trzecią, to będziemy mieli William. Czyli to, co ja bardzo chciałam. Ja, widzowie, marzyłam o Williamie, bo William jest bardzo spoko. I ogólnie mamy 73, a mieliśmy już dosyć dużo. Dosyć, czyli dosyć. Nie ty. Babka, która tu robi. Robi, robi! Dobra. Okej, widzowie. I widzimy się, jak trochę popracujemy, trochę zarobimy i widzowie, widzimy się. A i jeszcze napiszcie imię dla tego strażaka. Bo widzowie, jestem bardzo ciekawa. Może by być Sam. O, Sam. Strażak. Strażak Sam, jak z tej bajki. Sam. Strażak Sam. Zobaczcie sobie. Nazwałam go Strażak Sam. Piękny strażak Sam tu jest, z gaśnicą. Uratuje nas. Na pewno. Dobra. To tak, widzowie, widzimy się, jak już zdobędziemy tą kasiorę, bo widzowie, bym bardzo chciała ją zdobyć i bardzo bym chciała kolejnego boksa sobie otworzyć. Tak. Fanka już musiała kończyć, ale widzowie, no dobra. Ale ją pozdrawiam bardzo. Fajnie, że była tu na filmie. Bardzo mnie to cieszy, bo rzadko co fani bywają na filmach. I bardzo mnie to cieszy, że ogólnie przychodzicie też na filmy, na nagrywki, bo ja kocham w ogóle nagrywać i kocham to, co robię i widzowie, się w tym najlepiej czuję. Więc widzowie, jak ktoś was krzywdzi, to ode mnie musi zacząć. Tak.
Dobra, widzimy się za moment. Dobra, to tak, widzowie. Ja później sobie ustawię jeszcze ładnego skina tutaj, bo widzowie, ten skin mi się bardzo znudził. A słuchajcie, bo bardzo bym chciała mieć innego skina w końcu. Więc widzowie, za moment sobie ustawimy, tylko zarobię trochę, mamy 203. A tak właśnie zarabiam kasę. Dokładnie. I się zmniejszam też, żeby zarobić. Fajnie. A wiecie, co jeszcze jemu dam? Age Potiona. 6. Okej, niech będzie strażak sam będzie już moim przyjacielem. Okej. Dobra. To tak, widzowie. Mamy strażaka sama jako mojego przyjaciela. I tak, widzowie. Ej, a jak on wygląda, jak się go podnosi? Matko jedyna, ale słodziak! Widzowie, ale słodziak! Jeju, jak ja wyglądam z nim! Jakbym, nie wiem, jakbym była jego mamą. Jeju, ale on słodki! Dobra, idziemy do domu z nim. Nie mogę z tego. O, jeszcze raz chcę go wziąć. Ale to słodkie. Oj, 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 oj. Trzeba skakać na schodach. To jest taki dla mnie mini parkour z przeszkodami. <laughs> Oczywiście, że z przeszkodami. A jak niby? Tak? Dobra. Jak coś mogę gadać przez nos, bo katar. I trochę alergia. A zobaczcie, jak on słodko śpi. Czekajcie, bo każdy inaczej śpi. Ten to ma główkę tutaj. Taki o. Ej, ładnie śpi. Nawet ładnie. Słodki. Chodź tu. A no tak, jeszcze ja muszę spać. Tylko... O. Dobra. To ja śpię. On na mnie. Czekajcie, zrobię coś mega... <gasps> O, ale to jest urocze! No nie mów, że nie. Nie sobie nie mówcie tak, że nie. A i imo to jest ultra rare, a był rare. Więc bardzo fajnie. Mamy kolejnego gibona do przemiany. Tym razem to będzie William. Bardzo chcę go. Ale to jest za policjanta w sumie. Też fajnie by było, gdybym miała policjanta, bo by strzegł prawa w mieście. Byłoby super. Widzowie, widzimy się, jak już coś będzie chciał. Możliwe. A najbardziej mnie zszokowało to, że widzowie, jak napisałam strażak, mi nie kratkuje, bo normalnie ży mi skratkowało kiedyś. I widzowie, tak to mnie najbardziej zdziwiło. Dobra, już mamy jeden przyjaciela. Okej, mamy na kolejnego, dobra. Dzisiaj to będzie totalny opening jakby.
I no. A wiecie, widzowie, to jeszcze 3 dni. 3 dni, widzowie, to jest bardzo mało. Dlatego, widzowie, musimy koniecznie, bo ja w ogóle nie reagowałam na ten update. Jakoś mnie nie fascynuje. I tak, widzowie, o, od razu chcę do Pizza Place, matko jedyna. Co wy macie z tym Pizza Place, to ja nie wiem. Każdy zwierzak, dosłownie każdy. Dobra, co mamy? Kurde! Czemu? 13? Dobra, Igor, tepnij się do mnie.
Okej.
Jak coś, Igor to mój brat, widzowie.
A chcesz zamianę za dom?
Nie, ja chcę ci dać za darmo.
Co?
Bo ja po prostu nie wytrzymam. Czekaj, trade. Trade. Lepiej się traduje. Tyk, tyk, tyk. I chyba tyk. Dobra. Musi to ci wystarczyć, widzowie. Jak nie macie jakiegoś, to pisać. Ja z chęcią wam dam go. Właśnie to robię. Właśnie to się dzieje. Jej. Masz darmowe rzeczy.
Dzięki.
Jak się z tym czujesz?
Dobrze.
To dobrze. Dobra. To tak, widzowie, może się powiększymy. Chociaż nie wiem. Najpierw pójdźmy do Pizza Place. Później zaliczymy wszystko i się powiększymy i zrobimy skinka. Bo będzie fajnie w sumie wyglądało to. No dobra, mamy dwie kości. Czekajcie, momencik, wait. Okej, to się... On to ma na łbie. Wystarczyło go ubrać w to i ma się ultra rare? Fajnie, fajnie. Powiem wam fajnie, mega fajnie. Komu się podoba ten event w ogóle? Mnie tak nie fascynuje, bo ja, słuchajcie, nie fascynarka akurat tych eventów. Bardziej mnie kręcą takie, jak dodadzą nowe zwierzę, takie epickie, niż gibon. Bo co to ma być gibon? Kurde. Niech dodadzą jakieś fajne, fajowskie. O! Ja chcę unicorna. Ja chcę unicorna. Ja chcę unicorna. Ja chcę tego unicorna. O! Proszę. No, za alicorna nie dasz golden unicorna. No sorry. Musisz dać. Po prostu musisz. Tak, widzowie. Tak musi. Musi, widzowie. Musi. I co, i co, i co? I nic nie piszesz.
Unicorn. Okej. Okej, widzowie, nie dała, nie dała. Chamska baba. Chyba nie dała, nie dała. No widzowie, ale bym się cieszyła, gdyby dała mi. Ja nie wiem, ja bym się poryczała ze szczęścia, widzowie. Normalnie. Bo rzadko kto mi daje unicorny. Dobra, widzowie. Najpierw zmieńmy swojego skina. Bo mi się on nie podoba, zobaczcie. Wam może pokażę. To tak, blond włosy zostajemy my czy przy takim... Uuu! Te mi się nawet podobają, tak szczerze. Brown and blonde. Jak napiszecie brown and blonde, to wam wyskoczą te włosy. Dlatego widzowie, teraz się zastanawiam, czy je dać takie ładne. Ej, ładne one są. Czy może jakieś inne? Tylko pytanie jakie? Warkocze na pewno nie. Nie mogą być to warkocze. O matko jedyna, je to miałam. O, zobaczcie, widzowie, zobaczcie, jakie to epickie w sumie. To wygląda ładnie. Tak powiem. Dobra, widzimy się, jak już wybiorę jakieś odpowiednie włosy. Dobra, widzowie, myślę, że zostać przy tych. Chociaż te też są ładne. Kurde, teraz już mam dylemat. Te. Te. Czy może gdzie one są? Czy te? Te czy te? Dobra, chyba ja bym zostawiła te. Bo widzowie, bardzo mi się one podobają, a nie wiem. A ja nie wiem, po prostu ja nie wiem. Nad swoim życiem też myślę. Dobra. To tak, widzowie. Jedziemy na kemping i widzimy się za moment. Jesteśmy nad kempingiem i zobaczcie, widzowie, jak to przecudnie wygląda. No widzowie, przecudnie wygląda. Tak szczerze. Szczerze. A jak wyglądam? Jakbym była małym dzieckiem? Ej, to jeszcze gorzej, o matko jedyna. Wyglądam jakbym, nie wiem. A pet? Awatar. Pet, awatar. <laughs> Dobra, awatar pet. Normalnie. Awatar pet. Tak, widzowie. No, na zdrowie Emila. To tak, widzowie, obecnie ja bym powiedziała, że już by był koniec. Chociaż nie wiem, bardzo bym chciała mieć Williana. Ja tak bardzo, bardzo chcę go mieć, a już mam dwie. Mam dwie te. Dobra, widzowie. Sprawdzimy te kokardy. Gdzie one są? Gdzie one są? Ej, gdzie są te kokardy, widzowie?
One gdzieś tu były. Właśnie. A nie kokardy, jeju, co ja w ogóle mówię, te kości. Dobra, mamy ich dwa. Dwa plutonium chips. Chips, jeju. Dobra. Okej, bardzo fajnie mi się tu gra ogólnie, co wam powiedzieć. Tak szczerze, oprócz tego strażaka i tego gibona i tych fajnych rzeczy, które też dostałam, to nic takiego specjalnego nie mam. Tak szczerze, ale pokażę wam jeszcze, co bym chciała zdobyć. Oprócz tego Williama. Ja to nazywam William, ale wiadomo, że to jest wampir. Willine. O, Willine. Chcę tego gibona. Proszę. Tylko jedna kość. A to ja mam. Te skrzydło mam. Wróćmy. O, zobacz. Znalazł brata bliźniaka i na nim śpi. Dobra. Jest. Mam jeden gwizdek, ale bym chciała tego oficera. Heroes. No widzowie, Heroes nie mamy, a to jest legenda. Ja bym chciała mieć Willina. Sorry, Willina. Ale widzowie, nie wiem, czy będę miała go. W ogóle. Dobra, tu jest 10% na legendę w ogóle. Co jest? To jest common, uncommon, to jest 0%? Okej, guys, okej. Ej, teraz mi się powiększyła trochę szansa. Dobra. Widzowie, może jeszcze kolejnego. Bo widzowie, jestem uzależniona. Jak ja coś zrobię, to to musi być. Tak. Sprawdźmy jeszcze, czy mamy. A dobra, nie odblokowaliśmy tego. Dobra. I kto mi tu włazi do domu? Proszę, jak ktokolwiek mi włazi do domu, proszę zamykać po sobie drzwi. Tak to kulturalnie wygląda. No. Kurde, no. Można by było się spodziewać. I to w sali imprezowej. Dlaczego wchodzę codziennie do tego pokoju? No właśnie mniej więcej dlatego, że słuchajcie. Kurde. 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 Tu się mi szybciej idzie, a ja mam pokój na samej górze i nie chce mi się iść. Tak z tego. Widzowie, to ja już bym chyba kończyła odcinek. Piszcie w komentarzu propozycje na dalsze odcinki i piszcie w ogóle w komentarzu, jaką nazwę wy dacie mojemu petowi. No i bajo, pa!